Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie na 136. Żelaznym Poranku. Dziś ćwiczymy na dworze, dziś będzie cardio, dziś będzie rozgrzewka. Takie fajne aktywowanie ciała na dobre rozpoczęcie dnia albo na wieczór, jeśli ćwiczycie wieczorem. Nie będzie podskoków, będzie to ciche cardio, będzie to cardio zdrowe dla naszych stawów. Zrobimy też ćwiczenia uelastyczniające, takie dobrze wpływające na nasze stawy. Po prostu dwoma słowami same przyjemności, to co lubimy najbardziej. Weźcie głęboki wdech, wydech i zaczynamy. Let's go! Wow! <laughs> No to zaczynamy rozruch naszego ciała. Fajnie wyjść na dwór, ubrać się ciepło i po prostu ćwiczyć. Z wdechem przenieś oba ramiona do góry, z wydechem opuszczamy. Na razie przodem. Wdech, ramiona do góry, spójrz na dłonie, z wydechem opuść. Wdech, ramiona do góry i teraz z wydechem robimy takie odepchnięcie. I jeszcze raz wdech, delikatne wygięcie i wydech, odepchnięcie. I jak największy zakres ruchu barkami, ramiona do tyłu. I wdech, delikatne wygięcie. I wydech. I jeszcze dwa takie powtórzenia, wdech i wydech. I ostatni raz wdech. I wydech. Doskonale. Stańmy teraz ze złączonymi nogami. Z wdechem przenosimy jedno ramię na górę. Z wydechem robimy skłon z odstawieniem nogi i wracamy. Drugie ramię i skłon z odstawieniem nogi. Dobrze, rozciągamy boki tułowia, uelastyczniamy całe nasze ciało. Ok. Jeszcze chwilę i odstawienie wyprostowanej nogi, niech ona zapuentuje mocno na palcu. I teraz dynamiczniej. 8, 7, 6, 5, 4, wyciągaj boki tułowia, 2 i 1. Doskonale. Ręce na biodra i teraz będziemy pochylać się do przodu z takim mocnym wyciągnięciem klatki piersiowej w przód. Wdech i wydech. Delikatnie zgięte kolana i gdy wstajemy, to podciągamy biodra do przodu i angażujemy pośladki, napinamy je. I jeszcze 4. Super. 3 i 2. I zostań w takim opadzie i zaczniemy robić skrętoskłony, czyli dłoń dotyka do przeciwległej stopy. Druga ręka mocno wyciągnięta do tyłu. I jeszcze troszeczkę. Możemy mieć nogi delikatnie zgięte. I mocna praca naszej obręczy barkowej.
3 i 2 i 1. Zostań w opadzie tułowia, ramiona opuszczone w dół i z wydechem unosimy same ramiona, tak żeby poczuć, jak łopatki zaczynają się łączyć. I wydech. Jeszcze chwila. Wydech, wydech, wydech. I 6. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Biodra mocno wypchnięte do tyłu. 3 i 2 i 1. Ja widzę, że spadła mi gąbeczka, dlatego <laughs> ja sobie założę, a my przy okazji zrobimy skłon. Opuść czubek głowy. Weź wdech i z wydechem rolującym ruchem przechodzimy do stania. Ostatnia pionizuje się głowa i krążenia barkami w tył. 3, 2, 1 i do przodu. 3, 2, 1. Będziemy teraz robić krok grapevine, czyli dostawny, tak żeby krzyżować nogi z tyłu. Zobaczcie. Na 4. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Mamy to. Jeszcze 2 razy, żeby noga szła do tyłu. I teraz przy końcu unosimy wewnętrzne kolano. Hop. Raz, dwa, trzy, wewnętrzne. Raz, dwa, trzy, wewnętrzne. Super. I koordynacja, i cardio, i fajne rozgrzanie ciała. I mam nadzieję, że uśmiechy są na każdym buziaku. 2, 3, wydech. Raz, dwa, trzy, wydech. Jeszcze chwila. Jeśli jest chęć, możemy na końcu zrobić delikatny podskok. I hop. I hop. I hop. I ostatni raz. I hop. Teraz uniesiemy ramię. Jedna noga do tyłu, druga zgięta i będziemy tak jakby uderzać dłońmi, będzie uderzać o kolano na 4 razy. 4, 3, 2, 1. Druga noga. 4, 3. Czyli robimy 4 kolana. I zmiana. 2, 3, 4 i raz, 2. Dynamikę dostosowujemy do własnych dzisiejszych możliwości. Jeszcze chwila. Raz, 2, 3, 4. Zaangażuj mięśnie brzucha. Poczuj, jak one ładnie pracują. Jeszcze chwila. Pojawia się zadyszka? Mam nadzieję, że tak. 4, 3, 2. Jeszcze 2 powtórzenia. 4, 3, 2, 1. Ostatni. 4, 3, 2 i 1. Świetnie. Ręce są na wysokości klatki piersiowej i teraz będziemy łokieć zbliżać do przeciwległego kolana. Jeszcze popracujemy brzuchem. Niech nasza talia stanie się talią osy. Noga, na której stoimy, stabilna, delikatnie zgięte kolano I ciachamy. Wydech, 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 wydech. 8, 7, dynamika, mocny skręt. 2, 1, druga strona. Wydech, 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 wydech. Jeszcze trochę. Moc, łokcie wysoko, dłonie na wysokości klatki piersiowej. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stań w szerokim rozkroku, skieruj palce stóp na zewnątrz, ręce na biodrach i robimy przysiad plie. Podnosimy się. Wdech i wydech, wyciągnięcie. Wdech i wydech. Teraz przy zejściu podnieś jedną piętę i drugą. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jak najwyżej stań na palcu. Wdech i wydech. Wdech, jeszcze troszkę. Wdech, wydech. Gdy idziesz na górę, zaangażuj mięśnie pośladków. Dodamy do tego ramiona. Dół i ramiona do góry i schodzimy. Dół, cały czas pracujemy stopą. Wydech, wdech i wydech. 8, super. 7. Schodź biodrami jak najniżej, nie pochylaj się do przodu. Jeszcze troszeczkę. 3 i 2 i zostań na dole i puls, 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 puls. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oprzyj się o uda i teraz odepchnij się od jednego i od drugiego. Takie przeciąganie, wyciąganie, takie uelastycznianie bioder. 3, 2 i 1. Wyprostuj tułów, wyciągnij ramiona do boku i z wydechem prostuj nogi, palce pięty, palce pięty. Teraz łączymy ze sobą nogi, ugniemy w kolanach, ramiona wyciągniemy przed siebie i będziemy odstawiać nogę i otwierać klatkę piersiową. Wydech, wydech. Nisko na nogach, niech popracują nasze uda, nasze pośladki. I tu piękne uwypuklenie klatki. Patrzymy klatką w niebo, na sufit. Otwieramy się, łapiemy energię. Jeszcze chwila. Niziutko. Łączymy ze sobą nogi. 8, 7. Możemy klasnąć. Woo! 3, 3. Jeszcze nie.
Teraz 3 i 2 i 1. Zostań z nogami ugiętymi. Teraz będziemy przenosić nogę do boku, ale ramiona idą do góry. Wydech, wydech. Pajac chodzony. Wydech. Nisko na nogach. Wydech, wydech. Jeszcze troszkę. Nie pochylamy się. Brzuch napięty. Ramiona przechodzą nad głowę. Pamiętajcie, tempo dostosowujemy do dzisiejszych <laughs> naszych możliwości. Im szybciej oczywiście, tym <laughs> będzie większa zadyszka. Ja już jestem rozgrzana na maksa. 4 i 3 i 2 i 1. Dobra, ostatnie ćwiczenie przed nami, takie fajnie wzmacniające. Będziemy odstawiać nogę do tyłu do wypadu, ręką dotykamy i wznos kolana. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Dobra, mamy równowagę, mamy moc w nogach. O to chodzi. Jeszcze 4 i zmieniamy stronę. 3 i 2 i 1. Gotowi na drugą stronę? Myślę, że tak. Noga do tyłu i podnosimy. I bach, i bach. I jeszcze chwilka. Jak Wam idzie? Dobrze. Czuję to. Ja to widzę kątem oka, że idzie Wam bardzo dobrze. 4 i 3 i 2 i 1. Wow! Przejdźmy do marszu z wdechem. Szerokim łukiem przenieście ramiona do góry. Z wydechem opuszczam. Wow, jest pięknie. Napiszcie mi koniecznie, jak Wam dzisiaj było podczas ćwiczeń. Zostawcie kciukersona, komentarz. Będzie mi bardzo miło, jak udostępnicie film. Ale jeszcze rozciągniemy się. Ręce na biodrach, wyciągnij prawą nogę. Prawa noga prosta, palce na siebie, druga noga zgięta i robimy skłon z prostymi plecami. Zmieniamy. Wydech. Aha, i wydech. Jeszcze chwila. Wydech. I 3 i 2 i 1. Teraz zrób skłon. Lewą rękę zahaczamy o zewnętrzną prawą stopę. Zginamy lewą nogę i wyciągamy ramię, żeby się mocno przeciągnąć, otworzyć. Spójrz na górną dłoń.
I zmieniamy stronę. Zginamy nogę, ta, której nie dotyka dłoń, a my patrzymy na tę wysoko. Z wydechem zrób skłon, spleć dłonie na plecach, przenieś dłonie przed siebie. Pozwól uelastyczniać się obręczy barkowej, kierując dłonie do góry i do przodu. Rozpleć dłonie, opuść dłonie. Weź wdech i z wydechem ostatnie już rolowanie. Rolującym ruchem przejdź do stania. Spionizuj głowę. Z wdechem przenieś ramiona do góry. Złap się za tył potylicy. Och, oddycha się, chce się żyć. Tak, z wdechem oprzyj głowę o dłonie, z wydechem połącz łokcie. Wdech, otwieramy klatkę piersiową. Z wydechem zamykamy. Ostatni raz wdech. Wyciągnij ramiona, pamiętacie? Nasz ostatni żelazny poranek, nasza gwiazda. Z wydechem opuść ramiona i kochani, możemy to właśnie powiedzieć, że mamy to! Woo, woo, woo! 136 poranek za żelazny poranek za nami. Była dzisiaj fajna, przyjemna moc, ale napiszcie mi, jak Wam się podobało. Życzę Wam przyjemnego, super dnia, żeby było dużo energii, żeby było dużo pasji i radości. Ja jestem, czekam na Was, spotykamy się jak najczęściej tutaj na moim kanale YouTube, na macie, na deskach, na trawniku, tam gdzie jest nam wygodnie ćwiczyć, bo wszędzie możemy ćwiczyć i to właśnie Wam pokazuję. Dzięki za dziś, do zobaczenia na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! Ha, ha! <laughs> Wow!